Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Dandny, a dzisiaj chciałbym Wam pokazać nową dzielnicę w Koobsonowicach. I tutaj zaczynamy od ratusza, a jeszcze przed tym jak wejdziemy do tego tutaj ratusza, chciałbym Was naprawdę przeprosić za to, że odcinki już tak długo nie wychodziły na kanale i z tej racji dzisiaj nagram dwa odcinki, więc jeszcze dzisiaj jeden wleci na kanał. A to jest póki co pierwsza część właśnie mojego oprowadzenia Was po nowej dzielnicy w Koobsonowicach, a tutaj jest Koobson właśnie dwadzieścia trzy, który tutaj chodzi po dzielnicy w swoim mieście, a właśnie teraz powinniśmy wejść tutaj do ratusza. I tu jest no, taki ratusz, jak widzicie, z cegieł. Dzień dobry, dzień dobry, witamy na konferencji prasowej. Tutaj też mam właśnie swój domek, do którego teraz chciałbym Was zaprosić, pokazać Wam, co tutaj się takiego w nim znajduje. Mm, tutaj, no mam wiadomo, okienka, y, telewizor, tutaj można siedzieć na takiej sofie, oglądać coś. Y, dalej jest stolik, jeszcze jeden stolik, który jeszcze jest do niczego, co ja zrobiłem. Y, tu jest akwarium i dalej jest y, kuchnia, jak widzicie. Dalej jest jeszcze, chyba no ktoś mi tutaj zrobił psikusa pewnego z tym szkłem. E, kto to zrobił? No, chyba kandydat jest jeden. No i taki tu też można jakby można zobaczyć to akwarium. A dalej y, tu mamy też taką półeczkę i jest jeszcze zejście na dół i teraz właśnie tutaj zejdziemy. E, tutaj na początek się rzuca jakby rzuca się tak, rzucają się te drzwi i tutaj mamy półkę, tak, to jest w ogóle pokój gościnny taki. E, tutaj, no wiadomo, jakiś komputerek, no jakieś tutaj roślinki, skrzynki, łóżko, a dalej jak przejdziemy mamy łazienkę, tak, czyli tutaj jest wanna, która, mm, która jest bardzo fajnie zrobiona. Mam takie wrażenie. Możecie także napisać w komentarzach w ogóle, jak Wam się podoba ta nowa dzielnica, ponieważ yy, jakby filmy nie pojawiały się na kanale, ale za to yy, tutaj nasz serwer się rozwijał. A tutaj co mamy? Tutaj mamy prysznic, mamy jakiś tutaj no, kibelek. To, to jakby ma symbolizować lustro i tutaj jest no jakby umywalka, żeby ręce umyć. I jeszcze tymi schodkami można zejść na dół. Tutaj jak na górze gdzieś tam Koobson dwadzieścia trzy sobie hasa po moim domu.
Zaprosiłem go tutaj, żeby sobie tutaj mógł też pozwiedzać. Tutaj jest taki stolik i tu w ogóle jest jeszcze jeden taki jakby pokój gościnny dla gości, no jakby taka sypialnia. Tutaj ma, jest też takie okienko u góry, zaraz pokażę w ogóle, gdzie ono się znajduje. E, dalej tutaj wychodzimy sobie. Tutaj są jeszcze jakby takie beczki. Dalej mamy jeszcze jeden pokój i w tym pokoju no to jest akwarium, tylko że nie wiem, gdzie te ryby przepadły. Tak jak i pamiętacie w tamtym ostatnim odcinku, yy, w którym pokazywałem wam zoo, w tej innej jakby dzielnicy Koobsonowic, to tam też ryby przepadły i to jest podejrzane. A tu mamy w ogóle komputer, to jest też okno jakby na górę, które, przez które można zobaczyć, co jest na górze. Tutaj schodkami wyjdźmy na górę i tak jak przejdziemy od, w to miejsce, tutaj możemy jeszcze wyjść sobie na właśnie na... No zaraz zobaczycie, co tam jest. Póki co chciałbym wam pokazać jakby tutaj okno, które się teraz za mną znajduje. Stolik. I tutaj właśnie mamy basen, w którym się już kąpie Kupson dwadzieścia trzy. Można tutaj popływać oczywiście. A dobrze, co tutaj mamy następnie? Mogę jeszcze wam widok pokazać, że tam można zobaczyć jakby willę Kupsona, do której no jeszcze nie w tym odcinku, bo w następnym odcinku ją wam pokażę. Ale ten odcinek wyjdzie właśnie po tym odcinku, jak już mówiłem na początku. Teraz wyjdziemy z mojego domu. No jeszcze mogę wam pokazać drugie pięterko, chociaż ono tam nie jest jakoś bardzo ważne, ale żeby już pokazać całokształt mojego domu. Taki tutaj mam balkon, tam w ogóle w tle idzie golem, a tutaj Kupson pisze, że jadę do Dajdynowic Spa. No to, no to cześć. Jak jedzie, może na wakacje. W końcu tam ktoś tutaj się... <laughs> No, niestety te portale tak dziwnie działają, że możemy się naraz teleportować. To jest niestety efekt uboczny tych tutaj portali. Więc jak Kupson się teleportuje przez te portale, to no jakby ja też się mogę teleportować. To jest podejrzane trochę. Ale no tak właśnie się dzieje. I tu właśnie jest ten portal. I teraz pokażę wam, jak ten działa, bo widzieliście tamten, a tego jeszcze nie widzieliście. No działa tak samo. To jest w ogóle willa Kupsona, ale to jest jakby taka sama jak w tej nowej dzielnicy, do której wchodzi się tutaj. Tylko nie wiem, czemu się jakby portal przenosi na portal nas. Um, dobrze, jeszcze całego domu nie pokazałem. Wejdźmy tutaj na szybko. Ym, I tu co mamy dalej? Tu jest ta półka, tak? Ym, Jakby, no jakby, jakby ten balkonik. I też mam tutaj sypialnię, taką tutaj z szafą. I jak wyjdziemy jeszcze tutaj na górę, to mam taki właśnie pokój obserwacyjny, z którego można patrzeć na takie błękitne niebo, które na tych shaderach jest naprawdę piękne. Czy na słońce, za niedługo już jakby zastanie nas noc, ale też y, będziemy mogli zaobserwować zachód. A póki co zjem coś, wrzucę coś na ząb i wyjdziemy już z mojego domku. Następnym domkiem, który bym chciał wam pokazać, to jest właśnie ten tutaj taki domek. Jakbym, jeśli to, to jest taki napis dom Dandnego. I to jest też właśnie domek Koobsona, tylko on jakby... To jest w ogóle pierwszy domek w całej tej nowej dzielnicy, który tu powstał. W ogóle z tą dzielnicą to jest taka ciekawa historia, że no jakby to w ogóle nie, nie miała powstać ta dzielnica, ale Koobson wybudował taki domek tak gdzieś trochę na odludziu, a potem już wszyscy się przeprowadzili i właśnie powstała taka dzielnica. No i taki tutaj domek, można jeszcze po drabince tutaj mm, zjechać i mamy jeszcze tutaj taki ogródek. No stąd nie wyjdziemy niestety. E, to, to by było już z tego domku na tyle. Taki mały domek, ale jednocześnie przytulny. Dalej mogę Wam pokazać o tutaj taką restauracyjkę. No tutaj wiadomo, grill przed restauracją. Restauracja, zapraszamy. I tutaj od razu nas y, wita sprzedawca, którego możemy kupić potrawkę z królika. No i taka to restauracja. Póki co, póki co to jeszcze to ta nowa dzielnica się rozwija, więc, więc no będą wychodzić nowe odcinki. Oprócz tych dzisiaj dwóch, które pojawią się na kanale, będą jeszcze inne odcinki. Może też z tych Koobsonowic jakby w cudzysłowie podstawowych. A następną właśnie willą jest ta willa, o której mówiłem, że tam jest taka sama, właśnie, że o tej mówiłem, że tu jest taka sama jak tam. To czemu tu jest... nie ma przejścia? Czemu, czemu tu jest y, zabarykadowane? A więc dobrze, wchodzimy. I co tutaj widzimy? No to jeszcze Koobson chyba się nie do końca przeprowadził, bo on jakiś czas temu jakby jeszcze tam mieszkał, ale potem wybudował sobie nową tutaj y, willę. Więc tutaj mamy kuchnię. Tak, to jest pokój. Tu też można wyjść na taras. I można jeszcze wyjść na drugie piętro, które tak właśnie bardzo ładnie tutaj też są okienka i tu też jest tarasik. A tutaj jest też jeszcze jeden taras. To jest naprawdę fajny dom, jeśli chodzi o tarasy. No i jeszcze widać, jak tam jakieś tam ostatnie promyczki słońca, no już praktycznie nie widać. Przemykają tam. I tu jest też taki taras.
Dobra, musimy teraz wyjść. No jeszcze jest jakby taki pokój, tylko że tutaj jeszcze jest niezagospodarowana część tego domu. No i taka mini sypialnia. No dobrze, to wyjdźmy... Tu się wychodziło? Tak, tu się wychodziło. Wyjdźmy z tego domu i przejdźmy do następnego, który się znajduje o tutaj naprzeciwko. I to jest, no właśnie, jak mówiłem, to jest dom Kupsona, na którego właśnie on tutaj, jakby razem z nim tutaj budujemy tą nową dzielnicę, w ogóle całe Koobsonowice. Więc naprawdę bardzo gorąco Wam polecam jego kanał. Wejdźcie tam, zobaczcie tam jego filmiki, naprawdę gorąco polecam. A tymczasem wchodzimy do jego domku. To jest dom Kupsona dwadzieścia trzy, tak, na, na tabliczce był napis. I tu możemy sobie wyjść na taras, który tak wiedzie jakby w miarę mm, dookoła tego domu, tak? Mamy też tutaj taką kuchnię i stolik, jeszcze jakiś tutaj stolik z kwiatkiem, no i też sypialnię. Można jeszcze po drabince tutaj zjechać sobie na to piętro niżej, w którym, jak widzicie, jest pokój jakby z telewizorem i półeczka. I też tutaj wyjście na taras taki jakby, no tak można powiedzieć, że ten, do, do takiego ogródka. Dobrze, wyjdźmy teraz z tego domku. Muszę w ogóle teraz sobie sprawdzić, czy tutaj nikt nie chodzi, żeby tu się jakiś creeper nie zakradł. Dobrze, wszystko czysto, no nie do końca. Czemu ja strzał nie mam? Mógłbym jakby strzelić, bo tam jest szkielet, jak widzicie. Ale nie mam strzał wystarczająco, nawet ani jednej strzały nie mam. No, mówiłem, że ktoś tu będzie się pasł. Może ja go nie będę, nie będę zwracać na siebie uwagi, tylko przejdziemy dalej. I tu właśnie by się ten odcinek już zakończył, bo dalej pokażę Wam w następnym odcinku, na którego możecie wejść. Dzisiaj się pojawi, już trzeci raz mówię. No to to była nowa dzielnica w Koobsonowicach. Jeżeli film Wam się spodobał, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i kliknijcie dzwoneczek, jeśli nie chcecie przegapić nowych filmików. A z Wami był Dandny, do następnego odcinka.